Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafcika, znowuż gramy. Jak coś, zażywam kąpiel. Od chyba przedwczoraj. Ostatni był przedwczoraj chyba film ze mną. Więc oj, nie mogę wyjść. Herobrine! W dzisiejszym odcinku zbudujemy domek dla Herobrine'a. Już myślałem, że zniszczyłem. Zniszczyłem, naprawdę. Herobrine poleciało. Bierzemy dilta. Budujemy Herobrine'owi i koło mojej willi. Więc bijemy tak, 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 tak. Słuchajcie widzowie, Herobrine będzie miał fajną willę, więc mam nadzieję, że za taką willę zostawicie łapeczki w górę i subiki. My już kończymy powoli willę, ale to dopiero początek, bo będą parę tutaj rzeczy. Okej. Zrobimy tak jak u mnie kąpiel. Co to było? Nie wiem. Światełko będzie zaraz. Bez łóżeczka Herobrine będzie, bo może czasami przyjść do mojego łóżeczka. Czemu mam lagi? Mam lagi, widzowie. Herobrine dał mi lagi pewnie. Ten dziwny typek. Typek, chodź tu. W dzisiejszym odcinku też zrobimy sobie faremkę. Tutaj. Gdzie są moje przybory? Dobra. Tu, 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 tu. Okej. Mam nadzieję, że urośniecie. Tak samo po drugiej stronie zrobimy. Hop, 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 hop. No i mamy faremkę, widzowie. Faremka, faremka, a tu jeszcze powinno być. Okej. No i fajnie, mamy willę naszą zajebistą. Mamy willę. W las idziemy, a zaraz będzie noc. Potwory przyjdą zaraz. Wiecie, co zrobimy chyba za chwilę? O, jeszcze nie ma nocy. Wiecie, co zrobimy teraz? Robimy nam sobie koleżkę. Robimy koleżkę. Kolegę zbudujemy. Kolega taki będzie.
I mamy koleżkę! Hurra! Koleżka! Hop, i do łóżeczka, widzowie. Ciekawe, co porobimy nawet w następnych odcinkach, nie wiem. Ale dobra, to co teraz robimy? Ha, może jakąś pułapkę na Herobrine. Herobrine się tego nie będzie spodziewał. I będzie on tu półpłytki wszędzie. Już myślałem, że coś popsułem, ale na szczęście nie. Herobrine pewnie troszeczkę zostanie strollowane. Och, może Herobrine jest tam? Panie Herobrine. Herobrine nie ma jeszcze. Zrobimy mu takiego trolla. Może w następnym filmie będzie Herobrine. O, kąpiel. Ale to nie czas na kąpiel. To pora, żeby się pożegnać, więc jeśli odcinek wam się spodobał, to nareczka.